To czy dostała już Pani wyższe rachunki za prąd, za gaz?
Jeszcze nie, albo nie sprawdziłam jeszcze swojej skrzynki.
Jeśli chodzi o te obawy związane z podwyżką cen prądu, myśli Pani, że parlament, rząd, koalicja rządząca powinna coś w tej sprawie zrobić, dalej zamrażać te ceny energii?
Będziemy monitorowali rynek cen energii i odpowiednio do niego reagowali. Na pewno najważniejsze jest to, żeby miały osłony osoby, najuboższe osoby, czy to też z jednoosobowych gospodarstw domowych, z tym, które po prostu mają najtrudniej, najbardziej skoczą im te rachunki, seniorzy, seniorki. To są grupy, które absolutnie muszą być chronione przed tymi podwyżkami.
Panie marszałku, dostał Pan już rachunki za prąd, za gaz, gdzie jest podwyżka?
Jeszcze nie, żona czeka, ale zobaczymy.
W jaki sposób koalicja rządząca może pomóc Polakom, którzy tak bardzo obawiają się tego, że te ceny za energię bardzo wzrosną?
A to proszę pytać panią minister środowiska. Ona wielokrotnie wyjaśniała, że są wprowadzone warunki, elementy osłonowe dla najuboższych i będą realizowane. Można będzie składać wnioski i z tego co wiem, ci co złożą je w terminie, nawet do końca roku dostaną rekompensaty. I nie będzie to tak, jak sądzi dzisiejsza opozycja, podwyżka rzędu kilkudziesięciu czy kilkuset procent.
No właśnie, czy te argumenty, które wyciąga obecna opozycja o tym, że przecież koalicja rządząca obecna nie przedłuża tych właśnie zamrożenia cen, tak naprawdę nie próbuje pomóc Polakom, którzy obawiają się właśnie tego lawinowego wzrostu cen, no jest jakikolwiek prawdziwa? Jeśli nie, no to na czym polega ich błędna analiza, pana zdaniem?
Niech zerkną na wykres Dziennika Gazety Prawnej, zobaczą, jak kształtowały się ceny energii za ich rządzenia, więc jeśli mają teraz pretensje, to niech mają pretensje do siebie. Zawalone 8 lat w zakresie taniej, odnawialnej energii, o którą bije się także z obecnym rządem i z obecną koalicją, to jest przyczyna drogich rachunków. A wprowadzenie w Polsce energetyki jądrowej za lat 20 to dopiero będzie Armagedon cenowy, bo za 20 lat, zapewniam pana i państwa, ceny energii odnawialnej będą na poziomie 1/4, a może 1/5 ceny energii jądrowej. Ale póki co dzielnie brniemy i tamten, i ten rząd w energetykę jądrową, bo ktoś zamówił niezły kontrakt.
Ja nie zauważyłam jakiejś specjalnie wysokiej zmiany w tych rachunkach, ale też nie używam gazu.
W jaki sposób koalicja rządząca w takim razie może w jaki sposób może te wszystkie wątpliwości, które Polacy mają, jeśli chodzi o podwyżki cen prądu, gazu, rozwiać, tak? Czy macie Państwo jakąś propozycję, czy jest jakiś pomysł na to, w jaki sposób pomóc po prostu Polakom uniknąć tak dużych podwyżek, o których między innymi mówią media?
No, też po to jest ustawa, która blokuje ceny prądu, energii i gazu na odpowiednim poziomie, plus bon dla osób, które są potrzebujące. O tym szeroko mówiła także ministra klimatu, że warto z tych narzędzi korzystać. Jest to oczywiście narzędzie krótkoterminowe, długoterminowo to koniecznością jest Zwiększenie energii, które są produkowane z odnawialnych źródeł energii, ale także termomodernizacja budynków, pompy ciepła, czyli po prostu alternatywne źródła energii od tych, które obecnie mamy. Jeśli chodzi o spalanie paliw stałych w domach, no to docelowo po prostu trzeba będzie od nich odejść.
Jeśli chodzi o tę krytykę, która pojawia się ze strony prawicy, obecnej opozycji, że państwo nie robicie zbyt wiele, że nie utrzymujecie jakby zamrożenia tych cen, które wprowadzał poprzedni rząd PiSu. Czy pani zdaniem ta krytyka jest zasadna? A jeśli nie, no to dlaczego?
Przede wszystkim ten rząd nie zrobił nic, aby zdywersyfikować źródła energii w Polsce, aby inwestować pieniądze w linie przesyłowe, które są koniecznością, a które są w dramatycznym stanie. Nie będzie rozproszonej, niezależnej energetyki, jeśli linie przesyłowe nie będą doinwestowane. Zatrzymanie rozwoju energetyki wiatrowej na lądzie to jest zasługa PiSu. Niedowiezienie umowy społecznej z górnikami to także wina PiSu, więc naprawdę niech posypią głowę popiołem.
Czy dostał pan rachunki za prąd ostatnio?
Jeszcze nie.
I będzie duża podwyżka, jak pan myśli? W pana przypadku.
No, myślę, że dużo.
I w jaki sposób rząd może pomóc Polakom, jeśli chodzi o właśnie te podwyżki cen prądu?
Mógłby się wzorować na rozwiązaniach, które proponowaliśmy, na tych różnego rodzaju tarczach ochronnych, które obniżały ceny energii, ale również to, o czym mówiliśmy na konferencji prasowej, że teraz jak przewodniczącym Komisji Energii jest Borys Budka, to tam może postawić sprawę zawieszenia na jakiś czas ETS-u, no bo chociażby skutki wojny, które my ponosimy jako Polacy, no w dużym stopniu też przyjmując ogromną ilość uchodźców, których wspieramy, no moglibyśmy dostać jakąś ulgę z tego tytułu, bo inaczej trudno będzie mówić o solidarności europejskiej.
Dostałem prognozy wyższe około 30% i myślę, że to i tak jest stosunkowo niewielka podwyżka. Mnie aż tak strasznie nie dotknie, dlatego że ja na przykład nie gotuję na prądzie, tylko na gazie, więc mam tutaj tą, powiedzmy, ulgę dodatkową, że te podwyżki w tym zakresie aż tak mnie nie dotkną. No, za gaz też niestety rachunki będą wyższe, za wodę też się podwyżki zaczynają, za ścieki się podwyżki zaczynają. No niestety mamy do czynienia z całą serią podwyżek, a od stycznia będą kolejne, bo już zostały przez URE zaakceptowane te taryfy na styczeń i nie zanosi się na to, aby miano przywrócić te pisowskie, złe, tragiczne pisowskie tarcze antykryzysowe, tarcze energetyczne, te, które my wprowadzaliśmy, które służyły Polakom, ten rząd je zablokował. Alternatywa, ten bon energetyczny, o który się trzeba starać na jakimś 11-stronicowym formularzu, to jest po prostu fatalna polityka. Powrót do
Tak, ale czy pana zdaniem powinny być wprowadzone takie dopłaty na stałe? No bo my mamy przykłady państw, na przykład Grecji, gdzie takie dopłaty były, no i państwo stanęło na skraju bankructwa, tak? Czy to jest ten program, który powinien być realizowany dla Polaków? Oczywiście on brzmi bardzo dobrze w programie wyborczym, ale czy dla państwa jest on do udźwignięcia, żeby cały czas dopłacać, wyrównywać jakby te koszty, tak? Wzrostu cen i tego, co płacą konsumenci?
Jak najbardziej jest to nie tylko niezbędne, nie tylko możliwe, ale i niezbędne, dlatego że mieliśmy do czynienia z potężnym kryzysem gospodarczym wywołanym przez pandemię, potem przez manipulację Putina cenami energii i za chwilę inwazję na Ukrainę.
I w tym trudnym czasie państwo było stać na to, żeby tego typu osłony dla obywateli wprowadzić. Teraz podobno mamy uśmiechniętą zieloną wyspę, minister finansów chwali się, jakie to świetne wyniki finansowe rząd osiąga. No to gdzie w takim razie są te pieniądze? Skoro zaczynają likwidować kolejne programy inwestycyjne, a dla obywateli tych tarcz nie ma. No to powstaje pytanie, co się stało z tymi pieniędzmi? Oni mieli taki program, wcześniej pieniędzy nie ma i nie będzie. Teraz mówią, pieniądze są, ale wam ich nie damy.